Witam was w dzisiejszym odcinku. Ja jestem Piotrka504, taki bałwanek fajny. No i witam was, i witam was z moją fajną paczką, która się teraz... Ej, nie bijcie się, nagrywamy odcinek. Dobra, dobra. No szybko chodźmy, szybko. A mamy jakąś? Gdzie? To okradnijmy go. Ja biorę... Dobra. A jak? Ja też na niego już zaczynam pływać. O tak, damy ci. Ja też ich nie mam. Damy ci te, które będą... Damy ci te, które z tego kolesia wypadną. To ci je damy, dobra. Więc idziemy na epicką... Bo nie wiemy, gdzie one są. Idziemy... Ej. Kto to wali? Wiecie, jakie on ma tam ity? Bo ja właśnie otworzyłem mu. Szybko chodźmy. Ale tutaj nic nie było, człowieku. Czego cię nauczył Mine? Czego ci JJ Joker nauczył? To w ogóle jest... Tak, a co? No ręką! Potem będę miał trzymaczkę taką specjalną, to wiesz. Mogę, ale nie w tym odcinku. Dobra.
Łopatka dzisiaj przyjdzie, co?
Minęły 3. 10 minut, bo mnie już zaczyna ręka boleć. Dobra, to już kończymy nasz początkowy odcinek. Zobaczymy się na kolejnym live'ie. Pa, cześć i na razie. Ej, nie podchodź mi tutaj.